5, 4, 3, 2, 1.
Uwaga. O, i już można.
Proszę bardzo, przejdź do aukcji
Już można. Przypominam, 100 zł to tylko na początek.
i zaczynamy.
Mieliśmy do wymiany tuleje, na wahaczach łączniki stabilizatora.
Jakie wrażenia z jazdy próbnej? No, samochód jedzie w zasadzie jak nowy, bez problemu. Biegi wchodzą gładko, płynnie.
Pięknie się na tym maluje.
Ja to czeka pamiątka dla kogoś, kto go kupi.
Dokładnie.
To jest historia, która właśnie się pisze na naszych oczach.
O, proszę bardzo.
A jak się
Mamy kolejny.
Brawo!
Taką kwotę Bidcar przekaże na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Za chwilę spróbujemy się połączyć ze zwycięzcą aukcji.
Jak emocje, jak wrażenia na gorąco?
Powiem tak, pewne doświadczenie w licytacji, aukcjach Bidcara już mam.
Rozumiem.
Więc <laughs> poprzednią aukcję wygrałam, wygrywając samochód marzeń Adama Klimka. Więc
Wow! Super!
Nie możemy się doczekać, kiedy będziemy mogli umówić się na odbiór, przekazać go i pogratulować osobiście. Jeżeli jest już takie zacne towarzystwo w postaci Mustanga Adama Klimka, myślę, że tutaj ten Volkswagen będzie się bardzo ładnie komponował w garażu w towarzystwie takiej ikony motoryzacji jak Ford Mustang.
no czekam. Powiem tak, lubimy nietuzinkowe samochody.
Kieruj się na Bidcar.